Jako gospodarz ten oto bochen chleba, który powstał z naszej pracy, z naszych plonów i prosimy, aby, aby prezydent godnie podzielił ten bochenek chleba pomiędzy wszystkich i aby nigdy nikomu, tak we wsi, jak i w mieście, nigdy go nie zabrakło. Dziękuję.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie dziękuję za ten symboliczny bochen chleba. Obiecuję i przyrzekam, że będę go dzielił sprawiedliwie. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować wszystkim rolnikom na terenie Tychów za ich naprawdę ciężką pracę. Ciężką, bo czym innym jest prowadzić gospodarstwo rolne w warunkach rolniczych, w terenach rolniczych, a czym innym w środku zindustrializowanego Śląska, gdzie często nawet ciężko jest przejechać z pola na pole poprzez drogi, poprzez olbrzymi ruch. Tym większe uznanie i szacunek dla wszystkich Państwa. Bardzo serdecznie dziękuję. Nie zapominajmy również dzisiaj o tych, o których często właśnie zapominamy przy takich okazjach, a więc działkowcach. Jest ich w Tychach bardzo wielu. A zaniepokojeni też nie mają łatwo dzisiaj, zaniepokojeni o swój los. Państwo wiecie, toczą się boje w parlamencie o przyszłość ustawy na temat ogródków działkowych. Ja na każdym spotkaniu zawsze podkreślam, że ten olbrzymi szacunek, który mamy nie tylko dla rolników, ale również dla sadowników, ogrodników, a zwłaszcza działkowców, przekłada się na to, że w Tychach mogą się czuć bezpiecznie. I nie mamy żadnych planów, aby komukolwiek te ogródki zabierać. Dziękuję również organizatorom dzisiejszej imprezy. To jest naprawdę bardzo ważne, że kultywujecie te wspaniałe tradycje. Wiem, że od dożynki miejskie dzisiaj po raz pierwszy są w Tychach. Byłem tu już nie raz na dożynkach, ale na miejskich po raz pierwszy. Bardzo dziękuję. Podziękowania w zasadzie powinienem zacząć od księdza proboszcza, który odprawił dzisiaj uroczystą mszę dożynkową.
Dziękuję wszystkim organizatorom, starostom dożynek, e, Miejskiemu Centrum Kultury oraz wszystkim rolnikom. To, co dzisiaj pokazaliście, jest naprawdę imponujące i to nieprawda, że rolnictwo w Tychach umiera. Oczywiście jest parcie, my o tym doskonale wiemy, na piękne tereny, zwłaszcza tutaj w Cielmicach. Trzeba to jednak pogodzić z poszanowaniem godności, warunków do gospodarowania, również to, że część ludzi chce się budować na tych terenach. Nie dalej jak w czwartek do pierwszej w nocy Rada Miasta debatowała nad tym, aby zapewnić taki zrównoważony rozwój miasta i przyjęła bardzo ważny dokument, w którym, można powiedzieć, zachowane są wszystkie interesy zarówno rolników, jak i tych, którzy chcą budować się na tych terenach. Jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim gratuluję. Dziękuję bardzo za ten piękny bochen chleba. Powtarzam raz jeszcze, będę go dzielił sprawiedliwie. Dziękuję bardzo.
Wszystkich Państwa zebranych prosimy o częstowanie się chlebem. Za chwilę pan prezydent i pan przewodniczący yy, będą ten chleb pomiędzy Państwa.
Dziękuję.
Żaden kłos nie chwieje, bo się już na polu żaden kłos nie chwieje.
Orkiestra musiałem ominąć, bo nie mogli wygrać. Czekaj, czekaj, czekaj.
Kłos się nie kolebie, śród już w stodole. Zaśpiewajmy hucznie po żniwnym mozole. Zaśpiewajmy hucznie po żniwnym mozole.